Dzień dobry Państwu, przed nami mecz towarzyski reprezentacji narodowych i powiem, że choć to spotkanie towarzyskie, to jestem przekonany, że emocje gwarantowane.
A to spotkanie będą komentować Dariusz Szpakowski i Jacek Laskowski. Dla części piłkarzy to test i doskonała szansa na zapewnienie sobie częstszych występów w kadrze.
Polacy grają dzisiaj przeciwko Szwecji. Popatrzmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj biało-czerwoni. Mamy tutaj najbardziej klasyczny wariant ustawienia cztery cztery dwa.
W podstawowej wersji takie ustawienie zapewnia dobrą równowagę między obroną a atakiem i to zarówno środkiem pola, jak i skrzydłami.
Zobaczmy, w jakim składzie zagrają dzisiaj Szwedzi. Zagrają dziś w klasycznym ustawieniu cztery cztery dwa.
Podstawowa wersja takiego ustawienia z dwoma napastnikami, którzy będą obsługiwani podaniami przez uczestniczących w ataku pomocników. Możemy się też spodziewać niejednej akcji skrzydłem.
No już blisko pole karne. Wchodzi w pole karne. Niebezpieczeństwo po dośrodkowaniu zażegnane. Mikael Lustig. Dobrze udało się przeciąć to podanie. Ekdal. Robert Lewandowski, polski napastnik, znany głównie z niemieckiej ligi. Czego można się spodziewać po jego grze?
Mocnymi stronami Lewandowskiego są umiejętność dryblingu i wykańczania akcji. Potrafi jednak też grać długimi podaniami. Jest świetny technicznie, a do tego niesamowicie silny. Potrafi przytrzymać piłkę i zaczekać na kolegów z drużyny.
Milik. Mamy spalonego. Albin Ekdal. I Krychowiak przejmuje to podanie. Blisko już do bramki. Piłka zagrana do Lewandowskiego. Piłka wybita z pola karnego. Bednarek, dobre przejęcie. Robert Lewandowski. Piotr Zieliński. Jest szansa! Mało brakowało, piłka niemal musnęła poprzeczkę, ale tym razem nie ma gola.
Ładnie po skrzydle. Marcus Berg. Ekdal. Atak pozycyjny, długo rozgrywany, jakby chcieli uśpić czujność rywala. Uderzenie. Kapitalnie broni. Nie dawali rywalom ani chwili wytchnienia, aż wreszcie zdołali odebrać im piłkę. Ekdal. Szansa! Ależ blisko było, a jednak nie ma bramki.
Pięknie się złożył do tego woleja, naprawdę niewiele mu zabrakło.
Toivonen. Sebastian Larsson. Ekdal. Berg. Ola Toivonen. Uderzenie w stronę bramki. Chciał chyba trafić tym strzałem jakiegoś kibica na trybunach. Milik. Grosicki. Lewandowski. Jakub Błaszczykowski. Z poświęceniem świetna, pewna interwencja, jęk zawodu, genialne podanie. To jest gra typu ty do mnie, ja do ciebie. Ekdal. Atakują Szwedzi. Ładnie Rybus to przeczytał. Piotr Zieliński. Nie bardzo mu się to udało. Strata piłki. Toivonen. No, prawie, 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 ale nie opanował piłki. Robert Lewandowski. Błaszczykowski. Lewandowski. Bartosz Bereszyński. Zieliński. Ależ pechowe podanie i strata. Albin Ekdal. Piotr Zieliński. Robert Lewandowski. Milik. Ma na skrzydle dużo swobody. Dobre przejęcie na skrzydle. Granqvist. Mikael Lustig. No, zastanawia się, czy nie strzelać. Dobra okazja. Świetnie, brawa dla bramkarza.
Milik. Robert Lewandowski. Arkadiusz Milik. Ekdal. No i kolejne jego dobre podanie. Dobre zagranie, ponownie celne podanie. Toivonen. Milik. Piotr Zieliński. Bereszyński. Piotr Zieliński. Piłka w pole karne, są tam koledzy. Po dośrodkowaniu piłka strzał, ale daleko od bramki. Sebastian Larsson. Toivonen. Reprezentacje schodzą na przerwę. My zastanawiamy się, dlaczego w tej pierwszej połowie nie zobaczyliśmy w tym sparingu żadnej bramki. Grę po przerwie wznawiają Szwedzi. Granqvist, Forsberg, Albin Ekdal, Sebastian Larsson, Milik, Kamil Grosicki, Piotr Zieliński. Widać, że atak pozycyjny to ich domena. Podania są przemyślane. No strzela! I będzie rzut rożny dla Polski. Dogranie piłki z rzutu rożnego. Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel. Trzeba gonić wynik.
Popatrzmy, Jacku, na tę bramkę strzeloną przez kapitana.
Widać było, że chciał dać przykład swoim kolegom.
No i teraz realizator pokaże tę bramkę z innej kamery.
Wznowienie od środka. Polacy prowadzą. Sebastian Larsson. Marcus Berg. Toivonen. Zza linii bocznej teraz Szwedzi. Granqvist. Sebastian Larsson. No, udało się przejąć. Robert Lewandowski. Piotr Zieliński wybiega na pozycję. Wybronił ten strzał, ale piłka nadal na boisku. Gra zostanie wznowiona rzutem z autu pod polem karnym rywala. Zieliński powinien grać w pole karne. To musi być bramka Roberta Lewandowskiego. Ależ pech!
Sędzia liniowy daje znak, że jednak był spalony.
Ola Toivonen. Bardzo dokładnie, wprost za plecy obrońców. Dośrodkowanie, popatrzmy, walczą tam w polu karnym opozycję. Bereszyński oddala niebezpieczeństwo. Lewandowski. Kamil Grosicki. Robert Lewandowski. Szwedzi skutecznie, teraz oni przy piłce. Mikael Lustig. Do zakończenia spotkania pozostaje trzydzieści minut. Piłka zagrana w pole karne, czy któryś z nich do niej dojdzie? Ma trochę czasu. Dobrze się znalazł bramkarz, ale to nie koniec zagrożenia. I znowu broni, tym razem chwytając piłkę. Robert Lewandowski. Ostatnio jest w świetnej formie.
Widać to nie tylko po grze, ale i po statystykach.
Będziemy mieli zmianę. Trener postanowił dokonać roszad.
Najwyraźniej ma pewne zastrzeżenia do gry jednego z zawodników.
Wspaniale, brawa teraz dla obrońcy. Pressing ze strony rywali. Ekdal odegrał ponownie piłkę. Forsberg. No, będzie gol! Dobrze zablokował.
Ekdal. Prostopadłe podanie, będzie groźnie.
No tak, tu na pewno był spalony, choć minimalny. Obrońcy stanęli na wysokości zadania, choć i tak nie było większych szans na zagrożenie bramce.
No za jednym pociągnięciem trener wykorzystuje limit zmian. Grzegorz Krychowiak. Jeszcze dwadzieścia minut tego meczu przed nami. Dobra pozycja do oddania strzału. Ależ okazja! Czy ją wykorzysta? Gol! Kolejny do kolekcji. Mają już dwie bramki przewagi.
Nie jest to może jeszcze pewne zwycięstwo, ale coraz bardziej się do niego przybliżamy. Tak trzymać!
I mamy bramkę! Teodorczyk! Waleczny, przebojowy, skuteczny!
Dla niego nie ma straconych piłek. Walkę ma we krwi, jak widać na załączonym obrazku. Daje to piękne efekty.
Wynik dwa do zera, ale nic nie jest jeszcze rozstrzygnięte. Mikael Lustig. Ach, wydawało się, że a jednak przejął. Jacek Góralski. Teodorczyk. Brawa za to przejęcie w polu karnym. Albin Ekdal. No, szykują się roszady w składzie. Trener chyba uznał, że pora na zmiany.
Rezerwowi na pewno będą chcieli się wykazać.
Teodorczyk. Szwedzi skutecznie, teraz oni przy piłce. Jacek Góralski. Łukasz Teodorczyk. Świetnie minął teraz obronę. No, udało się przejąć. Grzegorz Krychowiak. Lewandowski. Teodorczyk. Robert Lewa- Lewandowski przed szansą. Jacek Góralski.
Ładnie Rybus to przeczytał. Teodorczyk. Piotr Zieliński. Teodorczyk. Teodorczyk. Przejął piłkę we własnym polu karnym.
Kibice pokazują, co myślą o tej decyzji sędziego, jak dla nich ewidentny karny.
Robert Lewandowski. No to będzie stuprocentowa szansa. Ależ mieli teraz szansę.
Zabrakło chyba trochę wyrachowania.
Albin Ekdal. Ekdal. Toivonen. Forsberg. Bednarek, dobre przejęcie. Ekdal. Koniec spotkania. Wygrana biało-czerwonych.